To już taka mała tradycja, że przed świętami Wielkiej Nocy jesteśmy tutaj u Franciszkanina, ojca Jana Maria Szewek. Szczęść Boże. Święta Wielkiej Nocy przed nami, kolejne trudne święta. Ostatnie 2 lata mierzyliśmy się z pandemią. W tym roku mierzymy się z czymś chyba jeszcze gorszym, bo z realną wojną. Jak przeżyć te święta, żeby mimo tego wszystkiego, co widzimy w telewizji, co słyszymy, były one zgodne z tym, do czego jesteśmy przyzwyczajeni i żeby je przeżyć tak, jak wymaga tego od nas nasza wiara.
Po wybuchu wojny Polacy bardzo pięknie się zachowali, że przyjęli uchodźców. Ale przez to, że przyjęliśmy uchodźców, spotkaliśmy w realu człowieka cierpiącego. I na pewno przez to też bardziej rozumiemy to cierpienie Jezusa Chrystusa, które jednak mimo wszystko było dla nas przekazem historycznym. A teraz dlatego też ten Wielki Post inaczej przeżywamy, bo też widzimy kruchość tego życia, przemijanie tego życia i to, że tak naprawdę na tym świecie nie możemy spodziewać się pełni szczęścia. I nieraz jesteśmy bezradni, nie potrafimy do końca tego zrozumieć, pozostanie to dla nas jakąś tajemnicą, ale myślę, że w tym wszystkim, jak tak człowiek się zastanowi, to zobaczy, że to cierpienie, to zło, którego doświadczamy albo którego doświadczają nasze siostry i bracia na Ukrainie, to jest spowodowane tym, że są osoby, są ludzie, którzy zagłuszyli sumienie, czyli zniszczyli w sobie ten głos Boga, który mówi: czyń to, unikaj tamtego. Że są ludzie, którzy wybiórczo podchodzą do dekalogu, do Ewangelii i stąd Rosja atakuje niewinną Ukrainę.
Chyba nikt nie wyobraża sobie bez niej stołu wielkanocnego. Mowa oczywiście o wielkanocnej babce. Ile regionów, ile domów, tyle przepisów. Ale my mamy dla Was sprawdzony ten z ajerkoniakiem.
Dzień dobry, witam Państwa, nazywam się Przemek Krupski. Spróbujemy zrobić dzisiaj babę wielkanocną. Tak naprawdę baba wielkanocna jest oczywiście w każdym polskim domu tradycyjnym deserem. Jest ich bardzo, bardzo dużo rodzajów. Są baby drożdżowe. My akurat zrobimy dzisiaj taką bardzo prostą babę z ajerkoniakiem. Należy najpierw roztopić masło i je troszeczkę przestudzić. Będzie potrzebnych 5 jajek, ajerkoniak, cukier, mąka, proszek do pieczenia i tyle w zasadzie. Najpierw wbijamy 5 jajek do miski.
I ubijamy całość razem z cukrem na puszystą pianę. To potrwa chwilę, pewnie z kilka minut. To jest efekt pożądany. Jajka są połączone z cukrem. Dodajemy teraz do tych jajek ajerkoniak.
Czy wiecie, że tradycja drzewek emausowych w naszym mieście sięga aż XVI wieku? Jeżeli chcecie wykonać swoje własne i zmierzyć się w konkursie, to właśnie teraz serdecznie Was do tego zapraszam. Pamiętajcie, musicie spełnić dwie zasady. Drzewko musicie wykonać własnoręcznie i musi ono nawiązywać do tradycji, czyli do życia, które właśnie budzi się na wiosnę.
Żeby wziąć udział w konkursie, trzeba takie drzewko wykonać. Mieć pomysł, mieć chęć i zasiąść do pracy. Drzewko jest bardzo proste. Można go wykonać w różnej technice, z różnych materiałów. Po zarejestrowaniu drzewka przeniesiemy je do domu zwierzynieckiego i tam jury będzie je oceniać. A wszyscy Państwo poznacie wyniki 18 kwietnia w Dzień Emausów, w samo południe w ogrodzie Domu Zwierzynieckiego będzie ogłoszenie wyników, wręczenie nagród. A jeżeli ktoś nie jest w stanie dotrzeć tego dnia na Zwierzyniec, proszę obserwować nasz profil na Facebooku, będzie transmisja na żywo. I oczywiście tego samego dnia zapraszamy do Domu Zwierzynieckiego, ponieważ tego dnia będzie można zagłosować osobiście na najpiękniejsze drzewko w plebiscycie publiczności. Tegoroczne drzewka będą oczywiście na wystawie pokonkursowej, która już w środę po świętach, czyli 20 kwietnia, będzie Państwa zapraszać do Pałacu Krzysztofory. I będzie tam przez cały miesiąc, bo aż do 22 maja, także myślę, że wszyscy będą w stanie zdążyć je zobaczyć. Natomiast w przestrzeni miasta takim sygnałem, że gdzieś drzewka są i trzeba ich poszukać, będzie kilka drzewek takich wielkogabarytowych, które staną między innymi na Placu Szczepańskim czy Placu Wszystkich Świętych. I proszę odszukiwać.
Rękawkę w tym roku rozpoczniemy o godzinie 11:30 tradycyjnym wejściem wojów na kopiec. Spodziewamy się ponad 300 wojów i białek. Oprócz tradycyjnej bitwy Wiślanie kontra najeźdźcy będzie wróżba dla miasta Krakowa, będą legendy krakowskie, jak również koncert muzyki średniowiecznej w wykonaniu zespołu Daj Ognia. Serdecznie zapraszam. Będzie bardzo dużo ciekawostek. Jak co roku rękawka przeniesie każdego uczestnika w zupełnie inną epokę, w wieki średnie. Będzie to najwspanialszy wehikuł czasu.
A na koniec chciałam Państwa serdecznie zaprosić na tradycyjne wspólne święcenie pokarmów na krakowskim rynku. Ze względu na sytuację na Ukrainie odbędzie się ono w innej, skromniejszej formie. Widzimy się w Wielką Sobotę o godzinie 11 tutaj na scenie pod Wieżą Ratuszową. Jednocześnie z tego miejsca w imieniu swoim i całej redakcji telewizji Kraków.pl chciałabym Państwu złożyć życzenia świąteczne, nadziei oraz spokoju.